Jeszcze raz proszę Cię, ugnij jedną nogę, postaw jedną stopę. Ugnij drugą nogę w kolanie, postaw drugą stopę. Zwróć uwagę, że proszę Cię zawsze o jedną nogę, nigdy dwie naraz. Gdyby był jakiś poważny problem z dolnymi plecami, z kręgosłupem, z odcinkiem lędźwiowym, ten ruch, kiedy jednocześnie dwie nogi zginasz albo prostujesz, mógłby być ruchem bardzo bolesnym dla Ciebie. Więc zapamiętaj sobie, zawsze rób po jednym. Jedna noga, postaw stopę, druga noga, postaw stopę. Teraz, kiedy dwie Twoje stopy stoją, jeszcze raz poczuj, jak leżysz, poczuj plecy. Wsłuchaj się w rytm swojego oddechu. Bo to jest Twoja wewnętrzna muzyka, w rytm której robisz ruch. Unieś jedno ramię do góry, drugie ramię, złącz dwie dłonie. Możesz po prostu spleść palce, możesz dłonie złączyć jak do modlitwy, jakkolwiek jest Ci wygodnie. Poproszę Cię tylko o to, żeby łokcie były proste. I mały ruch złączonymi dłońmi. Skieruj je trochę w stronę nóg i wróć. Kiedy powtarzasz ten ruch, dwie dłonie złączone kierujesz w stronę kolan i wracasz. Co się dzieje z przyleganiem? Co się dzieje z frontem Twojego ciała? Ze spodem? Co się dzieje z tymi płaszczyznami względem siebie? Może łatwiej Ci będzie to poczuć, kiedy zrobisz ruch w drugą stronę, a więc dłonie trochę w stronę głowy, jakby za głowę. A potem znów w stronę kolan, żebra, spód żeber, front żeber. Mięśnie brzucha, przyleganie dolnych pleców do podłogi.
Potem zatrzymaj ruch, rozpleć dłonie. Nogi ciągle stoją, stopy stoją, kolana do sufitu. Tym razem poproszę Cię, Twoje dłonie połóż na swoich żebrach. Prawą dłoń połóż na prawej stronie klatki piersiowej, żebra po prawej stronie. Lewą dłoń połóż na lewej stronie. I pomagając sobie dwoma dłońmi, delikatnie przesuń żebra w stronę kolan, a potem w stronę głowy. To nie jest ruch naciskania, to jest ruch przesuwania. Tylko po to, żeby rozpoznać, że jest możliwość na ten ruch, że ten ruch dzieje się w tobie. Jeszcze raz kierunek żebra w stronę kolan. I tym razem, kiedy robisz ten ruch, kiedy pomagasz sobie tym ruchem, obserwuj, jak zmienia się przyleganie barków. Czy kiedy przesuwasz żebra w stronę kolan, czy odnosisz wrażenie, że barki, te, która spodnia część, ta, która leży, chce się minimalnie podnieść, że zmienia się kształt szyi. A potem ruch w drugą stronę, kiedy przesuwasz żebra w stronę głowy. I znów w dół. Gdyby to była siatka z pomarańczami i gdyby ten ruch tyczył się frontu tej siatki, co będzie się działo z pomarańczami, z tą zawartością w środku, tym wszystkim, czym jesteś, co warunkuje twoje życie. Potem zsuń dłonie, połóż je wygodnie. Jeszcze raz delikatny ruch głowy, trochę w prawo, trochę w lewo. Dłonie leżą, ramiona leżą, głowa leży, miednica leży, stopy stoją, kolana do sufitu. Proszę Cię jednocześnie unieś prawy bark i lewy i skieruj dwa barki w stronę dwóch bioder, a później połóż.
Powtórz ten ruch kilka razy. Uczysz się tutaj nie tylko robić ruch. Uczysz się również rozpoznawać płynność i jakość tego ruchu. Więc moje pytanie jest, czy masz wybór? Czy możesz zrobić ruch wolniej, płynniej? A może pomoże Ci pytanie o melodię, w rytm jakiej melodii robisz ten ruch? O Twoją melodię, o Twoją muzykę. I znów, kiedy jeszcze raz odłożysz barki, położysz je, uważność skieruj do sposobu, w jaki leżysz. A potem jeszcze raz unieś ramiona do góry. Złącz dłonie i zacznij powoli przesuwać dłonie w stronę kolan. Jak teraz czujesz ten ruch, czy łatwiej ci rozpoznać to, co naprawdę dzieje się w tobie? Potem ruch za siebie w stronę głowy. Raz w stronę kolan, raz za siebie w stronę głowy. Potem odłóż ramiona, wyprostuj nogi. Delikatnie porusz głową, trochę w prawo, trochę w lewo. Poczuj, jak teraz ci się jest, jak czujesz, że leżysz. Ile miejsca potrzebujesz dla siebie teraz.